O, chodź tu, Funcik.
A Funcik jest psem Izy. To jest jej, on jest...
Chodź, chodź tutaj. Chodź, ja cię wezmę
Mm.
On są tak, Myszora też będzie w kadrze.
do domu. Tutaj. O, myszora też. Oni razem.
Mistrz drugiego planu.
Chodź, wy razem. Tak, myszorka i Funcik.
<laughs>
Kumple z boksu.
Może być, czy ją zabrać? Bo ja mogę ją zabrać.
Może by ją sobie usiadła. Ona widocznie, ona bardzo chce iść do domu, bo tutaj jeszcze chce się jeszcze raz zaprezentować.
O, szukam domu, Beata, mówię takie, o. Ale to, żeby nie było, że Iza, to może się jakoś... No, Funcik, tak, Funcik?
Taki z niego leniw, o, żeby go tak głaskać, o, jak mruży oczy. No, on to by się nadawał do domu, kto by go cały czas głaskał, tutaj gilotał. Na słoneczku by się mógł położyć, gdzieś w ogródku najchętniej.
Ogłoszenie wyników.
Ale jakaś łąka też może być. No, jak widać, Funcik ma sparaliżowaną łapkę, prawdopodobnie od urodzenia. Ale ta łapka mu w ogóle nie przeszkadza, świetnie sobie radzi, był na dog trekkingu, co prawda nie wygraliśmy, ale to nie z jego winy, oczywiście. To my się pogubiliśmy trochę. Funcik jest wspaniałym psem, bardzo kocha ludzi, uwielbia się przytulać. Niestety nie polubił królika. Nie wiem jak z innymi stworzonkami malutkimi. Z psami jest tutaj mnóstwo psów. Jeszcze żadnego nie pogryzł, ani nie zaatakował, nie warknął, nic się nie działo. Także myślę, że to kwestia tego, czy on tego psa polubi, czy nie. Co by tu, Funcik, o tobie jeszcze powiedzieć? Dobra.
Okej.
Funcik, mimo tej łapki, on świetnie w ogóle chodzi przy nodze. Mój pies tak pięknie nie chodzi. Nie wiem, czy to kwestia tego, że sobie po prostu mnie wybrał na takiego przewodnika, ale możemy zademonstrować, jak to wygląda. Nie? Mam nadzieję, że się uda. Chodź. Chodzimy, chodź. No, ślicznie, pięknie. Tak.